Cześć, ja jestem Cezu i witam was ponownie w Brawl Stars. Dawno nie nagrywałem i zobaczcie, co mam. Karnet Plus. Z tego odblokuj dowolnego zadymiarza, nie? Do, do poziomu epickiego. To odblokowałem sobie. Oto, gdzie on, gdzie ta postać? To jest ona. Maisie.
I've got your back.
Ma, kupiłem sobie do niej skina. Mam już ten. Ile? siedemdziesiąt sześć gemów. <clears throat> Mam drugie złoto rankingowe. I zagramy sobie ranking. Ogólnie mam czterdzieści osiem postaci. A z nowych to mam chyba Maisie. Kogo jeszcze? Angelo. To to najlepsze. Byrona. To jest ta najnowsza postać, Angelo.
Urgh, looking for a snack.
Hmm. Kto jeszcze? No to chyba wszyscy. Tak, tak wolno przewijam trochę. No. A i mam Edgara, skina do niego.
Whatever.
Na maksymalnym mam go poziomie. Mm, I mam na, nie, na nim drugie srebro. Tak. Ja sobie, ja wiem Edgara na trzydziestą piątą rangę. Próbuję. Na maksymalną. Gram sobie. Ed... No nie, to w sumie to potem się wybiera. O, napad, biorę Edgara. Patrzcie, ja od razu tutaj klikam tego Edgara. Od razu mam. <clears throat> Dobra. Jeśli oni mają Edgara, to przegraliśmy. Raczej, ale zawsze gdy widzę tego skina, to myślę, że ktoś jest bardzo słaby
YOLO! Woo!
tym Edgarem. Ale właśnie jest przeciwnie. Często są właśnie mocni. Ty, bo nas atakują. Ty, ratujcie nas, goście.
No way!
O, ten bo ogarnia.
Great, I can't believe I have to do this.
Steph, tak? Chyba to. Dobra. Chcę podłączyć. Tam są pewnie. A, pu. Co tu Edgar ten był?
So lame.
Ta, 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 ta.
I could do this if I wanted to.
Patrz, patrz. O ty, chodź, chodź.
Whatever.
Czekajcie, niech mi się ult naładuje.
Leave me alone.
Ha, bum! O nie. Musimy ich bić, bo zaraz oni na... O, rozwalam. Ale wygraliśmy.
Great, now everyone hates me. YOLO! Woo!
Szkoda, że tu nie można kliknąć zagraj ponownie. A tutaj, o, będę mieć kredyciki. Kredyciki, bo zbieram na Nani. Nani, Nani. I wtedy ja nie wiem, kogo sobie wziąć. Chyba wezmę Amber, byście pewnie mi radzali. No pewnie by miście nie, nie radzili Sandy, Kruka byście mi pewnie radzili. Hmm. No nie wiem. Kruk lub Spike lub Sandy lub Amber. Chyba wiecie co? Dobra, Kruk i Sandy na pewno nie. Amber lub Spike. Chyba Spajczek będzie. Chociaż nie wiem. Jeszcze się zastanowię. Jak pod tym filmie wbijecie pięćdziesiąt łapeczek w górę, <clears throat> to, to, powiększ, to, to zrobicie ogólnie, jest teraz pięćdziesiąt procent, że ten, że na odcinku zrobię, jak dostaję tego, jakąś legendę. pięćdziesiąt jest, ale gdy wbijecie czterdzieści, no niech będzie czterdzieści pięć łapeczek, trochę wam zniżę, no to wtedy będziecie ten, no to wtedy będzie dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
Can't believe I have to do this.
Najgorsza gra. Chodź tu, Edgar. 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 O panie, nie mam internetu, czemu? O kurczę, o kurczę.
Wow, you are so awesome. Can't believe I have to do this.
Chodź tu. Aj, no proszę, zostaw mnie. Co jest, bo oni mają Edgara i tego Spike'a. To jest, to jest różna niepokonana. No jak tu mamy zero? Chodź tu. No chodź tu na solówę.
So lame.
A chciałem z nim na solo, ale on taki boi dudek. Ja to wiecie.
YOLO!
Ja to czasami taki boi dudek.
Woo! I'm lagging.
O chodź tu ty Bonie, nie jakoś niby się nazywa. O proszę.
Back on the grind.
A, jeszcze wam powiem takie coś. Yy, na setkę subskrybentów yy, robię ten. Yy, cały czas zapominam. Na tych odcinkach słów jakichś. Yy, ten.
Don't be salty.
E, e, robię odcinek specjalny. O, przegraliśmy. Mm. A mam siedemdziesiąt pięć na razie. Jeśli mi się nie... Tylko ostatnio patrzyłem.
Can't believe I have to do this.
Niedawno. Tak z godzinę temu. Albo nawet dwie. Takie trzy, trzy godzinki by zleciało. No nie wiem. Y I ogólnie mam swój klub. Na razie jest słaby. Ma, są trzy osoby. Jest. Mm, tutaj? O, tak. Tutaj. Ale wy możecie oczywiście pomóc i dołączyć do tego klubu. Wymagane... Czemu siedemnaście tysięcy pucharów? O Jezu. I to muszę zmienić. Czemu ja to, ja to powiększę? Ja. Trzeba to zmniejszyć. Przynajmniej wymagane tyle pucharów. O. Ja jestem dowódcą. Dobra. Ogólnie klub jest otwarty. Tylko pamiętajcie, dla subskrybentów tylko. A i w komentarzach oczywiście możecie pisać swoje I D. <clears throat> Dobrze. Zagram sobie znów Rankeda. Albo nawet nie. Zagramy sobie solo. No Edgar, to będę mieć. Mam tyle pucharów, to będę mieć dosyć trudne. To jest dosyć dużo, nie? A teraz tak powiem, wbijam Maisie na dwudziestą rangę. Potem będę wbijać Stu, potem zamierzam Bassa i potem jeszcze kogoś nie wiem.
This is so lame.
<laughs> Dobrze.
I'm lagging.
Ej, zostaw. Okej, dobra, poczekajcie, poczekajcie. Nie, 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 nie. Chodź sojusza. Chcesz sojusza? Poczekajcie, podleczy. Sojusz, sojusz, sojusz. Poczekajcie, poczekajcie. Chcesz sojusza? Nie, nie chcę.
Big yikes.
To wiesz co? To prze...
So unfair.
Chciałem powiedzieć to za to, że nie chciałeś sojuszu. Ten do strefy. Skoczył. To nie mogę go stracić z dwudziestej drugiej rangi. Bardzo bym nie chciał.
A powiedzcie, jaka wasza jest najwyższa ranga? I ten. I poziom mistrzowski. Bo moje to drugie srebro. Widzicie? O Jezu, trzecie srebro tu jest.
Can't believe I have to do this.
<clears throat> Ten na gusie ktoś ma. Na gusie, gus.
Don't be salty.
Gus. Ty, każdy ma tego skina do Dynamike'a. To trzeba mieć ten chyba z tego. Z diamanta, to jest z tego diamonta, diamond. Diamond. Z diamanta. Te odznaki trzeba. Ty, bitka dwóch tych. Yy, dwóch... D jak?
Eh.
Jak oni się nazywają? No ty, Dynamike'u.
Ew.
O kurka. Przegrałem!
So lame.
Hmm. Hmm. No mogło być. Zaraz go stracę. O nie, teraz muszę mieć jakieś dodać. Puchara. Bo nie chcę go stracić. Oh my god.
YOLO! Woo!
Wiesz co? Mój Power Cube, co ty sobie dałeś? To ja nie rozumiem, każdy ma zawsze taką osłonę, a ja jej nie mam. Widzicie? Ten na przykład. Ten Edgar drugi. On jest niewidzialny. Ten kit jest chyba niewidzialny. A, jak on przeszedł? No chodź, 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 chodź. Chodź, chcesz sojusza Edgarza? Chodź. Chcesz Chester?
I'm lagging.
Chłe. A ja chciałem jej dać sojusza i teraz tracę go z dwudziestej rangi. Sze... Jeszcze nie? Aha! A, essa! Ej, bo chyba nie można stracić, tak? Myślę, że można. Nie wiem. Sam. Nie, nie można chyba.
Can't believe I have to do this.
Bo ja się, ja się chronię za skrzynką. O, dzięki. To teraz uciekam. O, zbie... Ja uwielbiam zbierać czaszki. Chodź tu. Kur. Ej, no weź, bo to jest grzecznie, wiesz? Kurka.
Wow, you are so awesome.
Maria, nie no. Ja, ja, ja nie gram. Mam za dobrych graczy. Ale nie, ja, nie, ja się nie poddam.
Dobra, teraz to wygrywam. Ja sobie babki. Nubki.
I'm lagging.
Chodź tu, boj się. Szelka muszelka. Szelka musz... Szel... Szelka muszelka. Co mnie odepchnęła? A co ja jej zrobić? Co ja jej zrobił? Co ja jej zrobiłem? To jakoś po chińsku gadam. Co, co ja jej zrobić? Chodź tu. No chodź, chcesz sojusz? Nie? Okej. Okay. No, ale, ale ja chcę... Nie wiedziałem, że ona będzie taka mocna. Nie no, ej co? Już praktycznie go straciłem. <clears throat> Dobra, jak teraz przegram, to nie wiem, co ja robię.
Boring.
Jest... Grom jest taki słaby.
Don't be salty.
Ten gromek. Chodź tu, chodź tu, chodź.
Great, now everyone.
Du, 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 du. <coughs> Sorry. Już lepiej. Chodź tu, chodź tu. No kurka, nie no. Ratujcie mnie sobie mi łapką w górę. Ale wbijajcie proszę do mojego klubu. Do mojego. O. To pewnie dlatego, że kliknęliście łapkę. Nie, no gdzie ja wchodzę na drugą stronę? Jeszcze nie mogę sobie kupić na nie. Ej, ale na nie ogólnie ma mało życia, ale ja patrzcie, mogę sobie wybrać ogólnie takie. Chyba Nani najbardziej opłacalny. No bo na pewno Hank i Grom, no to Pam albo Nani. Chyba Nani, nie? W sumie napiszcie. Co ja patrzę? Piper i Edgar. Edgar. Ja, ja... Ej, napiszcie w komentarzu. Tej postaci tak nie jest tak dużo ją mama, ale to jest Jean. Macie Jeana? Napiszcie w komentarzu.
Ej, zgadnijcie, co to za postać. Z, za postać. Jest ym, tego. Jest... Poczekajcie, sobie muszę zjechać do niej i zobaczę sobie. Dobra. Powiem tak. Jest z złotym zębem, jest z epiku. Zgadnijcie, co to za postać. Dobra. No zgadnijcie, co to za postać. Kto zdąży, macie do końca odcinka czas. A niedługo ten odcinek się kończy. No co jest? Mam za mocnych normalnie gości na tym. A ja po tym. Przypomniało mi się, po basie wbijam tym. Wbijam chyba Otisa. Aż do wszystkich postaci.
You can't take me!
Chodź tu! Co jest? Tu się... Co? Co? Co jest? Poczekajcie. No przecież wszystko mam dobrze. A... No co jest? Czemu to mi się tak laguje? Czemu nie mam netu? Może przeżyłem. No co jest? O, żyję. Nie pokonali mnie. A, essa. Chodź tu, Hanku. Kurka, jak? Ale chyba będę mieć dodać pucharki, nie? Tak. Dodać cztery. A wiecie co? Tak na ostatnią... O, starda. Na ostatnią bitwę brakuje mi mało do dwudziestej rangi na Jackie. To trzeba mieć pięćset pucharów, nie? A ja mam, zobaczcie ile. Brakuje sześć, myślę, że jednego. Wcześniej mi brakowało jednego. Ale to będzie ostatnia bitwa.
Chodź tu. Szel. E, czy, e, czemu? E, ona sama chyba padła. Ej, naj, ej, wymyśliłem teraz, tak sobie pomyślałem, nie? Najgorszy gadżet na świecie. Gadżet, przy którym, gdy go użyjesz, stracisz całe H P. Mhm. Ona, ona jakoś fajnie taką, fajnie takiej kapelusz skacze, fajnie ma to sek. Ten gadżet jest taki fajny. Czemu oni sami padają, gdy jest tak blisko? Słuchaj, jak chcesz, możemy, możemy się dogadać i mieć sojusza. Chcesz? Chcesz? Nie chcesz? Okej, to cię dojeżdżam. Posłuchajcie, ja mu proponowałem, ja jestem dobrym człowiekiem. No ale nie chciał. Dobra, to słuchajcie, to by było na tyle. Oczywiście wbijajcie do mojego klubu Cezu X. Otwarty. Opis sobie zobaczcie. No. No i to tyle. To jest ten mój klub. Cezu X się nazywa. Jak chcecie ze mną pograć, napiszcie I D. No i to tyle. Widzimy się w następnym odcinku. I to był Brawl Stars, a ja jestem Cezu. Subskrybujcie i lajkujcie. Proszę, bo co wam szkodzi, nie? No, pa!